Zdejmujemy kasetę. Potrzebujemy do tego klucz z takim, taki wielowypust. Wkładamy sobie go tu w to miejsce. Tak. Potrzebujemy taki bacik, żeby tej kasety w palcach nie trzymać. To będzie słabe. Można się poranić. No i teraz go tu mocujemy. Tak. I odkręcamy. I już jest odkręcone. Ok, tu mamy śrubę blokującą. Tu jest ten nasz bacik. I w ten sam sposób będziemy przykręcać nową kasetę. I kaseta jest już luźna. Tak. Popatrzcie, tak to wygląda. Ile tu jest różnego rodzaju brudu. O. I tak wygląda koło bez kasety. To jest oczywiście wszystko do wyczyszczenia. Wszystko działa.